Cześć, z tej strony Łukasz Kaczmarek, witam Was na kanale Murawa T V. Po obejrzeniu filmiku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, a teraz zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym opowiem między innymi o zakończeniu kariery przez Ronaldinho. Zapraszam! Chociaż nie był związany z żadnym klubem od dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące piętnastego roku, od momentu wygaśnięcia jego kontraktu z brazylijskim Fluminense, to oficjalnie nie zakończył jeszcze kariery. Ale dnia trzeciego lutego tego roku jego brat i zarazem agent Roberto Aziz poinformował świat, że wielki Ronaldinho Gaucho postanowił definitywnie zawiesić buty na kołku. Kolejna legenda przechodzi tym samym na zasłużoną emeryturę. Jednocześnie Roberto zapowiedział, że po rosyjskim mundialu zostanie zorganizowane oficjalne pożegnanie trzydziestosiedmioletniego piłkarza. Jak to będzie wyglądało, jeszcze nie wiadomo, ale można spodziewać się, że będzie to impreza godna Ronaldinho. Piłkarza, który przez lata czarował na boiskach całego świata swoją unikatową techniką, a poza murawą zarażał uśmiechem i optymizmem. Największe sukcesy w piłce klubowej święcił w Barcelonie. To tam dwukrotnie zdobywał Mistrzostwo Hiszpanii, Ligę Mistrzów. Jako zawodnik Dumy Katalonii dostał złotą piłkę i został wybrany piłkarzem roku. Razem z reprezentacją Brazylii w dwa tysiące drugim roku wzniósł w górę Puchar Świata. Prócz Dumy Katalonii reprezentował również barwy P S G, A C Milan oraz Flamengo. Przechodzimy do transferowych newsów. Menedżer Chelsea Antonio Conte jest zdeterminowany, aby pozyskać w obecnym okienku transferowym snajpera West Hamu Andy'ego Carrolla. Chociaż latem na Stamford Bridge przybył Alvaro Morata i to za niemałą kwotę, to Włoch uznał, że potrzebuje w składzie doświadczonej typowej dziewiątki i jego wybór padł na dwudziestodzewięciolatka. Władze Chelsea do pomysłu ściągnięcia Carrolla podchodzą z rezerwą, wiedzą bowiem, jak kontuzjogenny to piłkarz, a jego wiek oznacza również, że to inwestycja, która raczej już się nie zwróci. Początkowo proponowali jedynie wypożyczenie, ale West Ham odrzucił taką ofertę, oznajmując, że jedynie wykupienie zawodnika przekona ich do oddania go. Młoty oczekują za Carrolla dwudziestu milionów funtów. The Blues mają nadzieję, że uda im się wynegocjować niższą kwotę. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, dajcie łapkę w górę, a w komentarzach napiszcie, za co uwielbiacie albo nie Ronaldinho Gaucho. Do zobaczenia, do usłyszenia już w następnych odcinkach. Cześć!